Jak nie ma, nie ma tematu? Kogo jeszcze są początki?
Ale skoro to jest dla dobra wioski, to o co wam właściwie wszystkim chodzi?
To znaczy, ja mogę?
Bo ja nie wiem.
Więc, moi drodzy, więc teraz, szanowni państwo, ja tu przyjechałem, żeby wyjaśnić, czy zrobiłem źle, gdzie czas ponaglał, na wniosek, złożyłem wniosek na budowę tej drogi, czy zrobiłem coś złego, czy przez to uzyskałem materialną korzyść, jakieś finansowe yy,
Mogę pytanie? Mogę zadać pytanie?
Tu nie chodzi o żadną materia- materialną korzyść.
prowizja. Pan sołtys mówi, że to była gra przedwyborcza. Na kogo ja to grałem? Grałem do jednego czy do drugiego pana burmistrza w miesiącu marcu. Dosyć pan mnie, dosyć pan mnie zlekceważył na zebraniu sołtysów w dniu y, chyba dziewiątego marca dwa tysiące czwartego roku, że sam były burmistrz powiedział, że po, czternastego, że sam pan burmistrz powiedział, że podrabiam podpisy.
To nie był marzec czternastego.
Moi drodzy, podrobienie podpisów to jest podrobienie podpisów, a załączenie kopii pisma z podpisami to nie jest żadne podrobienie. Ja działałem i dlatego skierowałem, dajcie szanowni państwo powiedzieć, dlatego skierowałem, kazałem skierować to pismo do prokuratury, żeby prokuratura wyjaśniła, czy zrobiłem źle, czy nie zrobiłem źle.
To jest... Ja,
Moi drodzy, nie działałem na szkodę nikogo, działałem w imieniu dobrym, żeby mieszkańcy Widzimia mieli tą drogę. A dlaczego takie, tak się stało? Pan sołtys w dwa tysiące czternastym roku chciał mnie już wcześniej do gazet skierować. Za to, że załączyłem tą kopię bez jego wiedzy. Tak jak dzisiaj mówi, że była ta gra wyborcza. Kogo? Moja gra wyborcza? Czy kogo? Ja robiłem tylko to, co do mnie...
moja, moja na pewno nie.
<laughs> No, sam pan się przywiódł.
Pozwoli pan, że ja teraz y, parę zdań powiem?
Dobrze, dobrze, oczywiście.
Ja jeszcze mam, mogę zadać pytanie? Mogę zadać pytanie tutaj Pawłowi?
Je, jeszcze jedno. Ja chciałbym to zakończyć, bo widzę...
Mogę? Ale właśnie w tym temacie, bo tutaj ja bym chciała sprostować te wątpliwości, bo tutaj jakby niezrozumienie zachodzi. Mieszkańcy pytają, czy te podpisy, które pan skserował, czy one dotyczyły tylko Nowego Widzimia, czy one były dołączone o szerszą sprawę, czyli między innymi o Dobrze.
Nie, tylko do Widzimia, no piszę tam nagłówek.
Nie ma w ogóle problemu w tej chwili.
I o i wszystko, więc tylko o Widzimiu.
No przecież pan występował dla nas, prawda?
Ja występowałem dla mieszkańców, bo chodziło, żeby tą inwestycję wpisać, wpisać w budżet, były bez...
No to dlaczego my mamy... To jeszcze powinniśmy powiedzieć dziękuję.
i dlatego dzisiaj nie macie tej drogi.
My powinniśmy powiedzieć dziękuję, a nie robić tej
Zwi... Zwią... Moje drogie panie, panowie, w związku z tym tu jestem. Czy ja zrobiłem coś na szkodę Widzimia, jak mówi pan sołtys przedwyborcze?
Rada Sołecka.
Nie. Dlatego, dlatego to tak się odniosło, że pan sołtys poparł pana burmistrza, który mnie zlekceważył, powiedział o podrobieniu podpisów, a później pan sołtys chciał to na, dać do gazet. W jakim celu?
Panie sołtysie, pan by się cieszył, bo by pan tą inwestycję miał zakończoną.
Ja, ja, ja chciałem dać do pracy?
Pan naczelnik może potwierdzić, ta inwestycja byłaby zakończona.
Oczywiście, żeby była.
W mar- tak, w marcu, w marcu pan...
Oczywiście, żeby była. Nawet na komisji pewnie ich nie było rozpatrzonej.
Była ta, bo weszła i pan burmistrz tak kreślił drogi, jak chciał. Brałem przy tym udział i dlatego nie mogę jednego pojąć. Nie było gry wyborczej, działałem w imieniu mieszkańców, szanuję mieszkańców i moim celem społecznym jest praca dla mieszkańców. I chciałem to zakończyć.
Dobrze, to zrób mieszkańcom drogę, kurwa, tą drogą!
Mamy nadzieję, że ten nasz anonim się przyzna, bo w Nowym Widzimiu anonimy są na dziennym porządku, więc kto napisał anonim moim i koleżanki nazwisku, mam nadzieję, że będzie miał odwagę się przyznać, jak się przyznali kiedyś.
A Ej, przepraszam, panie Darki, karne kurwa.
Cicho, cicho, nie, nie słyszymy.
Bo ja zaraz kurwa tego zrobię. Dobrze być kurwa.
Paskudne anonimy w Nowym Widzimiu.
Może pana wkurwiać wszystko, ja tego nie neguję. Każdy ma prawo do samozachowania, tylko nieobraźliwego.
Ktoś się może w moim imieniu wypisać mi takie coś.
Proszę to mieć na uwadze.
No oczywiście, o to mi chodzi. Jak coś napisał anonim w swoim imieniu, moim.
Ja, ja, proszę Państwa, ja, ja się może, ja się może, ja się może odniosę, bo...
Nie?
Anonimy są u nas na dziennym porządku.
Ej, przepraszam, jeszcze mam coś drobnego. Może mi pan jeszcze pokazać to, te, te, te pismo widzimskie? Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to.
Proszę bardzo, podpiszcie swoje
Ale który?
To to kartką powycinaną.
Już?
Co, co na pan powycinał?
Już? Już?
Pierwszą? O, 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 to jest.
Tu, załącznik, proszę czytać.
Nie, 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 nie!
Nie, nie.
To mnie interesuje, ta, ta strona.
To jest pismo do starosty.
Ale co to było za pieczątki? Co to powycinał? Ty całą powycinało? To nie jest wyrwane, to jest wycięte. No, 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 nie, nie, <laughs> tylko proste.
To jest moje archiwa pisma pisane do starosty.
Nie, nie. Nie będziemy czytać szczegóły, ale to jest wycięto pieczątki, czy nie pan podpisał.
Lista jest dwa, niech pan czyta dalej, tu pięknie jest napisane.
Lista. Ej, taką listą to mogę iść tam do W C i dupę wytrzeć.
Panie, panie Szymonie, nie wiem, czy to by
I proszę nie dyskutować na ten temat.
Yy,
panu pomogło.
No, może ale kurwa pieczątki powycinał, kurwa sobie z góry.
proszę Państwa, roz, proszę, proszę Państwa,
No nie sposób, nie.
U pani da...
a dlaczego, a
No.
Pani...
dlaczego nie na przykład u mnie, u sołtysa nie ma tego pisma?
Którego?
Dlaczego pan nie chce współpracować z sołtysem, tylko z poszczególnymi członkami?
Panie sołtysie, wyraźnie się, wyraźnie się, nie, nie, wyraźnie się odniosłem tutaj,
Już, już mówię, już mówię.
Góry są
żeby nie być gołosłowny, wyraźnie się odniosłem, że ze pani strony nie ma żadnego... Pan chciał mnie za to ukarać, że chciałem coś dobrego zrobić.
Nie, nie chcę nikogo, ja nie jestem mściwy.
Ja myślałem, że ten temat został zakończony.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, wiecie, jestem czysty, jasny i przejrzysty.
Dziękuję.
Nikomu krzywdy nie zrobiłem, nikogo nie okradłem, nikogo nie y, pomówiłem. Y, proszę Państwa, ja tylko chciałem wyjaśnić kwestię tego pisma, bo, bo ten anonim y, nie wiadomo, czy się y, po prostu wyjaśni, kto go pisał. Jestem przy, ja jestem, ja jestem przyzwyczajony do anonimów już y, przed, y, przed, y, po kampanii i Przy wyborach sołeckich. Mam na ten temat dosyć znaczną korespondencję, ale nie będę na ten temat mówił. Bynajmniej mam doświadczenie z tymi anonimami dosyć w szczególny sposób. Ja tylko chciałem przytoczyć Państwu pismo z dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące czternastego roku, które dotyczy budowy drogi wewnętrznej w Nowym Widzimiu. Takie same pismo skierowaliśmy i do burmistrza, pana Wojciecha Lisa, i do starosty. Pierwsze pismo, o którym mowa, brzmi następująco. W imieniu mieszkańców Nowego Widzimia zwracamy się z prośbą o uwzględnienie inwestycji budowy drogi wewnętrznej w naszej wsi w budżecie gminy na dwa tysiące piętnasty rok. Nasza wieś jest jedną z nielicznych, która nie posiada drogi wewnętrznej i sprawa ta jest zgłaszana kilkakrotnie, ostatnio we wrześniu bieżącego roku przez radnego tu siedzącego Lecha Dalekiego. Droga ta nie ma systemu odprowadzania wód deszczowych, jest wyboista, jest jednak ważną drogą z punktu widzenia mieszkańców i uważamy, że również nasza wioska zasługuje na uwagę, podobnie jak inne inwestycje. Prosimy również o pomoc finansową przy budowie chodnika w naszej wsi, będącym łącznikiem ścieżki rowerowej Stary Widzim Stara Dąbrowa. Stosowne pismo złożyliśmy w starostwie powiatowym. I proszę Państwa, złoży, to, to pismo w starostwie powiatowym złożyliśmy również, które, które mówi: Starostwo Powiatowe w Olsztynie dotyczy budowy chodnika przy drodze powiatowej P trzydzieści osiem dwanaście. W imieniu mieszkańców Nowego Widzimia zwracamy się z prośbą o uwzględnienie inwestycji budowy chodnika w naszej wsi w budżecie na dwa tysiące piętnasty rok. Wieś nasza jest jedną z nielicznych w powiecie, która nie posiada chodników, zarówno po lewej, jak i prawej stronie. Pobocza są nierówne i błotniste, szczególnie w czasie opadów, trudne do pokonania, szczególnie dla dzieci. Zdarzają się upadki dzieci powodujące zabrudzenia ubrań, ale również wpływają one negatywnie na ich bezpieczeństwo. Droga powiatowa P trzydzieści osiem dwanaście przechodząca przez wieś nie posiada odwodnienia, więc oczywistym wydaje się ich celowym wykonanie odwodnienia na wyżej wymienionej drodze, łącznie z chodnikami. Budowa chodników wpłynie pozytywnie na poprawę bezpieczeństwa pieszych, a zwłaszcza dzieci i młodzieży. I w załączeniu podpisy mieszkańców. I tu, proszę Państwa, sprawa się, sprawa się rozgrywa, bo chodziłem od domu do domu, zbierałem te podpisy. Podpisy są oczywiście dołączone. To jest, to jest, to jest właśnie jedna kwestia podpisów. Natomiast druga kwestia podpisów to jest, to jest, proszę Państwa, kwestia, o której mówi pan radny Leszek Daleki. Otóż, otóż proszę Państwa, złożyłem, złożyliśmy wspólnie, by powiedzieć, z panem Lechem Dalekim, Wniosek do starostwa o budowę, o budowę właśnie drogi. I proszę Państwa, sprawa jest taka, jeżeli chodzi o te wykorzystanie podpisów. Jedną listę oryginalną,
Ale to teraz tak, bo to było jedno pismo, a teraz pan mówi kolejne, to z jaką datą pismo?
to, to jest pismo do starostwa, prawda?
Do starosty, ale z jaką datą?
Pismo do starostwa było z dwudziestego ósmego listopada czternastego roku
I o to pismo chodzi, o podpisy te chodzi, tak?
Tak.
Z listopada dwa tysiące trzynastego, dobrze.
i,
No. To jest wszystko tak zamieszane.
i, i, tu było, i tu było sto trzydzieści trzy podpisy. sto trzydzieści trzy podpisy, proszę Państwa. Natomiast
Czekaj, czekaj, zaraz tutaj.
o, tak, tak samo w dwa tysiące o, i tu jest, i tu jest właśnie pies pogrzebany. osiemnastego września dwa tysiące trzynastego roku, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi właśnie o tą, o tą podwójną listę podpisów.
Ale co września?
Złożyliśmy to do pana starosty Ryszarda Kurpa. W imieniu mieszkańców wsi Nowy Widzim zwracamy się z prośbą i apelem o wyasygnowanie w budżecie powiatu kwoty na wybudowanie chodnika w naszej wsi. Poprawi to znacznie bezpieczeństwo w naszej wsi pieszych, w tym dzieci, które zmuszone są do poruszania się po drodze powiatowej.
Kolejne pismo do nowego
Oczekujemy pod pozytywnego rozpatrzenia naszej prośby. I w załączeniu jest, proszę Państwa, to jest lista oryginalna, moim pismem napisana. Yy, widnieją na niej czterdzieści trzy podpisy. Natomiast do, do yy, yy, burmistrza została skierowana lista w zupełnie innej sprawie, bo w sprawie budowy chodnika.
Burmistrza.
A tamte pismo jest w sprawie budowy?
Yy, też, yy,
Do pana burmistrza wpłynęło, panie sołtysie, na budowę. Tu mam.
Ale słuchamy w ogóle w takim razie.
Na budowę drogi, a nie budowę chodnika.
Tak, tak, ale, ale, ale w innej sprawie, prawda?
Chodzi o to, tak.
Myśmy, myśmy do starostwa, do starostwa pisali.
Nie, nie, nie.
Bardzo
Proszę Państwa, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz spokojnie. Proszę Państwa, jeszcze, jeszcze raz. Bo chciałem wyjaśnić, yy, chciałem wyjaśnić tę, tą niby podmiankę, tą niby podmiankę list.
Jak, jak na razie tu jest
Otóż myśmy wystosowali do starostwa yy, wniosek z, z naszymi podpisami, natomiast, natomiast identyczne podpisy nieudolnie skserowane, bo brakuje kilku nazwisk, jest skierowana właśnie do, Można, można zobaczyć zupełnie, podpisy są te same, natomiast lista, natomiast nagłówek jest inny i tak, to, tak, to, jest, to są te pisma. Jedno jest skierowane to pismo, to jest ksero.
Pan sołtys mi ją przekazał.
Przekazałem, przekazałem do starostwa. Tak, to jest...
Proszę.
A to jest dwa tysiące czternasty. Czyli lista, lista z naszymi podpisami została y, skserowana. Nie wiedziałem o tym.
Nie, nie.
Lista z naszymi podpisami została skserowana rok później. Prawie rok później. Można było te podpisy y, pozbierać, y, po prostu tyle czasu było. Od, od, od września.
To pan, panie sołtysie, opowiada dziewiątego września dwa tysiące trzynastego roku, a pismo poszło dwudziestego siódmego dziesiątego.
Ja mam pismo z osiemnastego września trzynastego roku, a, a, a w rabacie pod naszymi podpisami w dwa tysiące czternastym roku, rok później.
Wszystko. I gdzie, gdzie pan ma...
Czyli
Ma...
nie wiem, nie wiem, co, co ten, nie wiem, co ten anonim miał spowodować.
Szanowni Państwo,
Kto go napisał? Nie wiem.
My zginiemy z tymi listami i z tymi pismami. Może pan burmistrz nam coś wyjaśni.
Szanowni Państwo, Panie Sołtysie, Panie, Panie Radny.
Krótko i proste.
Ja nie mam nic, przepraszam jeszcze, że wejdę w słowo, panie burmistrzu. Nie mam nic naprawdę i, i nie wiem, jaką intencję miał, być może pozytywną, chciał to tą, tą drogę, ale to był taki gorący czas, że odnosiliśmy wrażenie, że to była manipulacja tymi listami.
Jak, jaka manipulacja?
Skoro te, skoro te same podpisy były użyte rok później, rok później, proszę państwa.
Ale, ale, nie, nie. Jeszcze, szanowni Państwo, nie rok później, bo...
A może zrobimy głosowanie, kto odniósł, że ta...
Nie, nie, drodzy Państwo.
Poszukajmy tego szanownego anonim, poszukajmy tego anonima, to ona może wyjaśni.
Nie, moi drodzy, moi drodzy, ja domniemywam, ja domniemywam, że te pismo, a tylko te pismo skserował pan były burmistrz Andrzej Rogoziński, który jest napisany tu, który jest, dekretował to pismo. I te pismo dołączone do kserokopii anonimu było tylko i wyłącznie w posiadaniu pana sołtysa. Proszę bardzo, panie sołtysie, zostało wyjęte i skserowane.
Przepraszam bardzo. Proszę.
Proszę bardzo, dekretował pan Rogoziński.
Skąd ja mam, skąd ja mam to?
Szanowni Państwo,
Skąd? Nie mam żadnego takiego pisma.
no jak pan dołączył?
Od
Burmistrz zajmie I powie nam coś konkretnie.
O co chodzi?
Nie kłóćmy się, bo...
Szanowni Państwo, nie chodzi właśnie o to, żebyśmy, żebyście Państwo tutaj niepotrzebnie trwonili czas, zapał i energię w kwestii, która no, będzie wyjaśniona. Natomiast no przecież jedna, jedno i drugie pismo dotyczy waszej społeczności, waszej wioski. Czy jest ktoś, kto nie podpisałby się pod jednym pismem, a tylko pod drugim? Przecież potrzebne, potrzebne jest, po, potrzebne jest i to, i to.
Wiem.
I nie ma co się kłócić o pisma.
O anonimy.
Anonimy chodzi.
Należy, panie Wolnik, o, obalić mit, że Daleki zbierał podpisy, podłączył pismo pod budowę drogi w Starym Widzimiu. Nigdy tego nie było i z pisma wygląda wyraźnie, że
Nie wytłumaczył tego.
Ale to wyszło z waszej miejscowości, panie sołtysie. Nie chcę dzisiaj gdybać, bo ja Nie, ja dokładnie wszystko wiem.
Może znowu jakiś anonim.
Bo ja już życie podpiszę,
Anonimów
to kurwa pięć domów drogę z kostki. A tu kurwa chodnik nie ma
Cicho.
Przepraszam, mamy konkretne.
Kilometr.
Jeżeli mamy tutaj przedstawicieli władz, to może przestańmy się kłócić o pisma, zapytajmy o realne szanse do naszego Nowego Widzimia o różne inne inwestycje.
Nie ma żadnej.
Nie, bo cały czas mówimy o tym, że było jakieś pismo, że jeden podpis, drugi podpis. Wszyscy chcemy, żeby ta
Tak, ale ale samymi pismami niewiele załatwimy, prawda?
Może
Musi być dobra wola urzędników.
Szanowna Pani, po to jesteśmy tu, żeby powiedzieć sobie, czy ten anonim jest przez was.
To nie jest takie ważne, moim zdaniem, bo
Jest, bo tu w tym anonimie pisze, że te osoby z tej listy nie wyrażają takiej akceptacji na tą budowę drogi. O to nie?
Na tą starą zrobili? Do pięciu domów, kurwa, to jest jedyna droga, droga,
Nie znam osoby z Nowego Widzimia, który, która by się nie zgodziła na tą, na tą drogę.
No panie sołtysie,
Z wyjątkiem tego anonima, który to napisał.
Panie sołtysie, panie sołtysie, więc trzeba było się odnieść w roku dwa tysiące czternastym, dziewiątego marca dwa tysiące czternastego na spotkaniu sołtysów i poważnie powiedzieć: popieram sołtysa Dalekiego, a nie z tą inwestycją, tylko że skserował pismo i podrobił podpisy. Wtedy trzeba było tak powiedzieć i ta droga by była. Dziękuję uprzejmie, nie chcę z panem dyskutować.
Proszę bardzo.
A ta droga by była.
Trzeba było wstać, powiedzieć, że Daleki ma rację.
Ewidentnie była...
Mogę zadać?
Tak, proszę.
Znaczy odnośnie tego chodnika, bo tutaj też taka wątpliwość wypłynęła od pana akurat, który trochę krzyczy, ale to nie, zosta- nie dostaliśmy odpowiedzi.
No.
To znaczy chodzi o to, że droga zaczyna się, droga powiatowa, o, którą, o której chodnik tutaj też chcemy w naszej miejscowości, zaczyna się od skrzyżowania przy szkole, tak?
Starym Widzimiu.
Tak? W Starym Widzimiu.
Czy drogi nie
Tak? Tam się I tam jest chodnik, tak?
Chodnik drogi.
Jest zrobiony. To, czy on był zrobiony przez powiat, ten chodnik?
Który?
Przy szkole.
W Starym Widzimiu, proszę panią. Wie pani, ile ja o niego się nawalczyłem? I wy byście wtedy też mieli okrawężnikowane.
Jak pan to zrobił, że pan wywalczył szybciej, ale to my też tak...
Wywalczyłem dwie drogi, ale ja cały czas byłem po kolanach u pana starosty Kurpa, u zarządu i u wszystkich. Niech pani się popyta Rady Sołeckiej, jak mnie lekceważyli i jak ja...
Czy jest jakaś jeszcze inna może ścieżka, metoda, czy my możemy jakoś mieszkańcy jakoś się dołożyć na przykład do inwestycji, że przekształcić na przykład tą drogę na gminną, szłoby coś takiego?
Proszę?
I my wtedy byśmy mogli może
Tego nie da się, nie da się, bo to jest w krajowym systemie jest...
Nie ma takiej opcji?
Przekształcenie dróg publicznych tego typu jest, jest praktycznie niewykonalne pod względem administracyjnym, tak w mojej ocenie, no bo ten, ten proces dotyczył, no, jak Państwo wiecie, do, do, do Wolsztyna, bo tam były takie sytuacje, ale dlatego, że to były e, ulice, które już nie były ulicami przelotowymi tak zwanymi. A tutaj jest typowo ciąg przelotowy łączący dwie tradycyjne wyższej kategorii drogi, nie? I to trochę inaczej to należy interpretować. Śródmieście Wolsztyna, piątego stycznia Poznańska, to ten proces był praktycznie no, od kilku lat wdrażany, bo najpierw była droga w zarządzie dróg miejskich, zielonogórskich, tak zwanej ja to nazywam. Potem powiatowej przekształcono na niższe, dlatego że kategoria spadła tej drogi, klasy. Natomiast została tylko droga Gajewskiej Wschowska jeszcze jako przelotowa typowa, no i Lipowa, a pozostałe to siłą rzeczy i Poniatowskiego. Przekształcały się z czasem w drogi gminne. A tu cały czas ta funkcja jest przelotowa i tutaj jest nawet tutaj, no, powiem szczerze, pod względem administracyjnym i również parametrów technicznych to jest tak w mojej ocenie trochę niewykonalne.
A przepraszam, do pana pytania. Yy, jedna, jedno słowo. Yy, droga, Nowe Tłoki, Gościeszyn. Dzień po dniu to pisało, że będzie robiona droga no, Nowe Tłoki Gościeszyn, którędy przez las? To taka, tak, taką drogę może gmina zrobić?
Nowe Tłoki jest Ja nie wiem, gdzie to było.
Tak, Gościeszyn. Tak, pisze w dzień po dniu.
No to nie jest ta droga artykułu, bo to jest ta droga, która wdrażamy, ale to jest ta droga wewnętrzna w Nowych Tłokach. Tak rozumiem, to jest Nowe Tłoki generalnie.
Tak, Nowe Tłoki Gościeszyn. Gdzie są Nowe Tłoki, a gdzie jest Gościeszyn? Tam będzie droga robiona.
To może było to jakieś przejęzyczenie.
Tak, pisze w dzień po dniu.
Pisze inwestycje.
To wiem, że ma być, tak?
Nowe tłoki wewnętrzna jest wdrażana dwuetapowo dwa lata i tak samo tłoki na nazewnictwie tym, no przy życzeniu pewno, jest wdrażana również w kierunku Gościeszyna, bo to nie jest do Gościeszyna, tylko na, na, na długości zabudowy tam.
No ale niech pan wytłumaczy, jak to może nowe tłoki Gościeszyn?
Ja nie wiem, akurat nie znam tego artykułu, może ktoś się przejęzyczył, może nie wiem.
No ale to jak?
A czy na przykład funduszach na, na inwestycje mieszkańców, że mieszkańcy, bo te, na, chciałam nawiązać do tego, co mówił pan burmistrz, że y, jesteśmy mieszkańcami i gminy, i powiatu i y, znaczy nie jestem może stricte tak z, zorientowana, jak to prawnie, jak to nazwać, ale że można zawiązać jakąś społeczność budowy, dro budowy drogi czy tam chodnika i zwracać się jako ta społeczność, jako mieszkańcy i gminy, i powiatu, jednocześnie do gminy i do powiatu i nawet jakieś tam sobie środki zbierać w ramach tego stowarzyszenia.
No.
Ja nie umiem tego nazwać, ale coś, coś takiego.
Komitet budowy. No, ale można powiedzieć, to co te pół godziny dyskusji, ten proces został zainicjowany. No, bez finansów, ale generalnie został zainicjowany, bo Państwo pisaliście zarówno do powiatu, jak i do gminy. No i teraz te kroki są podejmowane zarówno na jedną i drugą stronę.
Czy możemy coś jeszcze zrobić jako
To znaczy, czasami są bardzo rzadkie przypadki, ale to na małych odcinkach dróg wewnętrznych, ślepych, zamkniętych, że zawiązywane są społeczne komitety, ale to są bardzo rzadkie przypadki i tutaj no, w mojej ocenie to, to jest tak bardziej Państwa droga przelotowa, to jak podkreśliłem i to nie chciałbym tutaj się wypowiadać.
To znaczy już nawet obojętnie jaka droga, się zadziało.
Piotr Konowski jest.
Czy droga tak trwa na przykład.
No ale wewnętrzne to już mówiliśmy, proces zaczynamy, więc tutaj akurat, no tutaj proszę, no, no ale natomiast ja widzę, że główna dyskusja jest na temat drogi powiatowej, tego chodnika tutaj tu się zdrożyła, to jest, ale tutaj ja myślę, że nie chciałbym tutaj lokować, ale...
Więcej pism może do starostwa
No, trudno mi to ocenić, no to już Państwo powinniście wiedzieć, no jak to
Nie tylko
Państwo, ja jestem, ja jestem skłonny co roku chodzić, nawet dwa razy w roku zbierać podpisy, żeby coś drgnęło.
Naprawdę. Podpisy nie, bo pójdą, jak to będzie zamieszanie.
W dwa tysiące czternastym roku akurat kwestia tej drogi i chodnika to była jedna z pierwszych spraw, którą omawiałem, pani chyba u, u mnie była, którą um, omawiałem w starostwie i proszę, proszę mi wierzyć, to y, nie zapomniałem.